Ja bym włożyła suknię czerwoną, złotą, ale nie mam z kim śniadania zjeść. Wszędzie te wychudzone modelki. Top modelka dogania wymiarami osę, a ja wielki nadbagaż na swych nogach noszę. No nie, żebym marzyła o jakimś wybiegu, ale nie chcę być pierwszą lepszą babą z brzegu. Myśli stały się czynem. Wzięłam się za dietę. Oj, wnet nabrałam kształtów ponętnej kobiety. Biust na piątkę, pas cienki, sprężyste pośladki sprawiły, że szlak trafił zazdrosne sąsiadki. Częste było upojne kalorii spalanie, czyli randka pod dachem razem ze śniadaniem. I już miałam to nazwać słowami poety, gdy zadzwonił mój budzik. To był sen, niestety.